Witam serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Krzysztof Kubień. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Witam serdecznie.
Panie Krzysztofie, od kilku miesięcy nie jest już pan radnym. Natomiast jak ocenia pan ostatnie kilka miesięcy nowej władzy i jak patrzy się na to wszystko z innej perspektywy?
Startowaliśmy do wyborów w dwóch komitetach, którymi, że tak powiem, twarzami były dwie panie. Taką koncepcję przyjęliśmy, że no, płeć piękna, która odważyła się startować, będzie miała szansę wygrać z poprzednim burmistrzem. W dużej części właściwie ten projekt się sprawdził. Wygrała osoba, która zdobyła w demokratycznych wyborach największą ilość głosów. Wygrała osoba, która też była przewodniczącą komitetu, którego program był spójny z tym komitetem, w którym ja startowałem. Mieliśmy ogromne nadzieje na to, że sprawy te, które są najważniejsze dla mieszkańców, pójdą w dobrą stronę. I wszystko zaczęło się dobrze. Wszystko zaczęło iść w dobrym kierunku, wszystko układało się tak, jak to miało być na miarę tego, co się wydarzyło, czyli że ta przewaga w Radzie Miejskiej nie była zbyt duża. Niestety od pewnego czasu obserwuję coś, co dla mnie jest kompletnie niezrozumiałe, jest jakby aberracją tych wszystkich idei, z którymi startowaliśmy do wyborów. Chcieliśmy odsunąć poprzedniego burmistrza od władzy, to się udało i taką ogromną nadzieję miałem na to, że to wszystko będzie na dalsze lata, na dalszy czas trwania tej rady rządów pani burmistrz Beaty Smolec. No niestety w ostatnim okresie ze zdumieniem, zgrozą wręcz, taką paniką obserwuję to, co prezentuje pani Ewelina, z którą, no powiem, miałem przyjemność, no ale teraz ta przyjemność jest wątpliwa, startować w tych ostatnich wyborach. To, co się dzieje, jest dla mnie nieakceptowalne. Traktuję to w kategoriach zdrady. Dlaczego? No dlatego, że bardzo duża część mieszkańców głosowała na panią Ewelinę. Na panią Ewelinę, która wtedy określała się jako przeciwniczka wręcz, że tak powiem, no przeciwniczka, nazwijmy to w ten sposób, tego, co prezentowała poprzednia władza. Co się stało? Nie wiem.
Czy nowa ekipa ma już na swoim koncie jakieś sukcesy i porażki?
No nie jest łatwo w tak krótkim okresie czasu zrobić pewne spektakularne rzeczy, które są jakby wizytówką. Na pewno udało się to, że uporządkowano pewne sprawy, że zrezygnowano z takich inwestycji, które od początku, jak powstawały, były krytykowane przeze mnie, przez radnych opozycji. Na pewno jest to, że udało się przez ten okres czasu porządkować rzeczy, które były złe. Nie da się wszystkiego zrobić na raz. Ja jestem pełen, że tak powiem, uznania dla tego, ponieważ to jest bardzo trudny temat, bardzo ciężko jest tak układać się z ludźmi, żeby pracowali dla dobra tej ekipy. Natomiast no myślę, że to jest za krótki okres czasu, żeby mówić o porażkach, bo to, co jest zrobione, szło w dobrym kierunku, było poukładane, były plany, były cele, są robione audyty, więc to wszystko dopiero będzie i to o tym mieszkańcy się na pewno dowiedzą.
Wspomniał Pan o inwestycjach, a więc moje pytanie będzie następujące. Czy rezygnacja z budowy nowej hali sportowej przy ulicy Dąbrowskiego, jak zapowiedziała pani burmistrz Beata Smolec, a co za tym idzie tak de facto wyrzucenie do kosza około 600 tysięcy złotych, czy to dobry pomysł?
To znaczy tak, takich pomysłów, które poprzednia władza miała i różnego rodzaju wizualizacji, to nie jest tylko ten przykład. Proszę Państwa, pani redaktor, na pewno to, czy budowa hali była tej na boisku przy ulicy Dąbrowskiego była absurdem, bo kosztować by to miało około 70 milionów w tej chwili. Skąd na to wziąć pieniądze? Natomiast mamy praktycznie w odległości 100 metrów dwa piękne obiekty sportowe. Na jednym odbywał się turniej plusligowych drużyn i ten obiekt spełnia wszelkie warunki. Jest to tylko kwestia dogadania się z gospodarzem, czyli z panią dyrektor, ze starostwem, które jest jakby, które zarządza tymi obiektami i wystarczy na to, żeby tu mogły się odbywać naprawdę wielkie i dobre zawody sportowe. Więc zaoszczędziliśmy 70 milionów, tracąc w pewnym sensie tą absurdalną kwotę na projekt. No coś za coś, nie da się inaczej.
Co w takim razie powinno być najważniejsze do realizacji w obecnej kadencji?
Najważniejsze w obecnej kadencji, wydaje mi się, pomijając wszelkiego rodzaju inwestycje, to w pierwszej kolejności powinno się doprowadzić do tego, żeby te osoby, mówię konkretnie o pani Ewelinie, zaczęła rozmawiać z panią burmistrz. Tam drzwi do pani burmistrz, z tego co wiem, są otwarte. Więc nie robi się przewrotów, nie robi się jakichś niezamierzonych ruchów bez wcześniejszego omówienia sprawy, bez dogadania się. Na tym polega współpraca, nawet w pewnych kontrowersjach, żeby rozmawiać, wspólnie wypracowywać pewne projekty. Nie da się zamknąć się w sobie, uważać, że ja tylko mam rację i niestety przy okazji raniąc tych ludzi, to było ponad 4000 osób, mieszkańców Andrychowa, które zagłosowały nie za tym projektem, który w tej chwili się dzieje, czyli odwołujemy, rozwalamy Radę Miejską, tylko za tym, żeby odsunąć od władzy poprzednią ekipę i z nadzieją występować w przyszłości do następnego. Natomiast inwestycje, które są, no na pewno te, na które będą pieniądze zewnętrzne, to w pierwszej kolejności no i wszystkie te, które jakby są w gestii administrowania, czyli szkoły, oświata, kultura, zdrowie, te wszystkie rzeczy, które są najważniejsze. A potem, jak to zrobimy, no to pójdziemy do przodu, bo taką mam ogromną nadzieję, że to się wszystko pomimo tych kłopotów uda.
Czyli rozumiem, że te pojawiające się informacje dotyczące odwołania przewodniczącego radnego oraz tej zmiany układu sił w Radzie.
To tak, to są realne i niestety nie bardzo niebezpieczne rzeczy. Bawimy się jakby losem mieszkańców gminy. Mieszkańcy gminy potrzebują wsparcia, potrzebują inwestycji, potrzebują pieniędzy na drogi, na te nawet drobne rzeczy, a tutaj niestety część tej Rady Miejskiej zaczyna się bawić. Dziewczynki z zapałkami, no to była bajka, natomiast tutaj jest to bardzo niebezpieczne, bo grozi to zapaścią, tak uważam i to jakby apeluję o to, żeby się opamiętały niektóre osoby, bo nie są one pępkiem świata, natomiast tym pępkiem świata tego naszego lokalnego powinny być mieszkańcy. Nawet ci, którzy głosowali za poprzednim burmistrzem, wszyscy. Natomiast generalnie najważniejsi są mieszkańcy.
Panie Krzysztofie, pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Było mi bardzo miło, że pamiętacie również o tych, którzy byli, a już nie są.
Pięknie dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo.